To jest już ostatni pożegnalny film na kanale Króla Pustkowia. Król Pustkowia odchodzi z tego świata. Jestem zmęczony, a w zasadzie jestem zrozpaczony codzienną walką, udręczeniem, manipulacjami, kalkulacjami ludzi ograniczonej substancji. Ludzi zdolnych jedynie do tego, żeby się wyżywać na sobie od rana do wieczora, twierdząc przy tym jednocześnie, że życie ma sens. Jedyną prawdą o życiu, jedyną, jaką warto z życia wynieść, jest to, że życie w ogóle nie ma najmniejszego sensu. Sensem życia jest tak naprawdę jego bezsens i usilne przekonywanie innych, że jest inaczej. Ta gorycz, która spłynęła na mnie, wlewa w moje serce tak potężną ilość czerni, z której nie potrafię się już wydobyć. Nigdy nie miałem problemów psychicznych, ani nawet myśli samobójczych. W istocie kocham życie. Kocham życie jak szalony. Żyłem zawsze na pełnej petardzie, bez względu na wszystko i bez oglądania się na innych. Jednak życie w świecie, w którym to motłoch ma decydować o tym, w jaki sposób ja mam żyć, w jaki sposób ja mam myśleć, w jaki sposób ja mam być wolnym, staje się dla mnie po prostu już udręczeniem, którego znieść nie mogę. To jest coś, co przeważa ostatecznie szale. Nie chcę się obudzić w wieku 70 lat, 80 lat i stwierdzić, że przeżyłem, że udało mi się przeżyć. Ale jakim kosztem? Kosztem czego? Kosztem życia z niewolnikami w systemie totalnej obłudy i kłamstwa, manipulacji. Kosztem codziennego barbarzyństwa i przyglądania się nawzajem temu, kto dzisiaj przegrał, kto dzisiaj odszedł, kto wreszcie popełnił samobójstwo. To się mija z celem. To przekracza wszelkie wyobrażenie o tym, że życie mogłoby cokolwiek znaczyć. Wszechświat nas upomina nieustannie. Wszechświat nieustannie nam mówi. To on decyduje o tym, że gardzi naszym istnieniem.
Klamka zapadła. Zamiast pogrążać się w aktywności najpełniej ludzkiej, o której zresztą na kanale mówiłem nie raz, nie dwa, ale setki razy, my kalkulujemy jedynie, jak tutaj przetrwać jeszcze jeden kolejny dzień. Jakim kosztem? Jaki jest koszt tej bezsensownej i bezcelowej walki? Po co? Przecież to nie ma sensu. Tylko po to, żeby obchodzić potem nic nieznaczące, nieudolne zresztą święta, gloryfikujące jakieś bezużyteczne wartości. Wartości, na których zresztą budowaliśmy tę cywilizację od zarania dziejów. Wszystko miało podobno zmierzać do jakiegoś dobra. Tak przynajmniej twierdził Arystoteles, podobno geniusz filozofii. Kiedyś pewien wydawca powiedział do mnie: ty, król pustkowia, nigdy nie będziesz Arystotelesem. Ale mi wcale nie zależało na tym, żeby być Arystotelesem. Ja nie jestem skłonny do tego, żeby naśladować osobników ograniczonej substancji. Jestem należycie przygotowany do tego, żeby tym półgłówkom intelektualnym, którym się wydawało, że coś wiedzą, wytykać ich błędy. Miałem odwagę żyć. Miałem odwagę być wolny. Miałem odwagę mówić w swoim imieniu, miałem odwagę głosić teorie wychodzące daleko poza schemat w ogóle myślenia tej ogłupionej cywilizacji. Okazało się, że gdybym powtarzał to, co już zostało przyjęte przez ogół jako pewne prawdy wiodące, wyszedłbym na tym procederze o wiele lepiej, gdybym budował tak zwaną swoją karierę na Jezusie, Buddzie czy jeszcze innym nieszczęśniku. Nieszczęśniku, który żyje w tym świecie, ma postawiony pomnik, jednocześnie nic nie wnosząc do tego świata. Nigdy nie chciałem nikogo naśladować. Brzydziłem się naśladownictwem, pokazując jednak istotę wolności ludziom, moje osobliwe szaleństwo, którego ludzie przecież tak bardzo poszukują, bo każdy chce być jedyny, oryginalny i niepowtarzalny. Człowiek traci wszystko. Do tego nie ma żadnego wpływu na świat, w którym żyje. Jest tylko śmieciem, śmiecikiem, takim po prostu liściem, nieznaczącym pyłkiem. Ostatecznie i tak pojawi się grupa zezwierzęconych małpiszonów, którzy będą albo decydować o tym, czy ktoś był pedofilem, czy ktoś nie był pedofilem, albo będą decydować, pomijając wszelkie dowody, fakty i argumenty, albo będą decydować o tym, co jest dobre, a co jest złe. I ty, król pustkowia, w tym świecie jesteś zły.
Ty jesteś zły, ty jesteś najgorszy, ty, król pustkowia, jesteś chory. Powinieneś tutaj, w tym lesie, zostać już do końca życia. A zostałbym w tym lesie do końca życia. Gdybym mógł, oczywiście. Ale ten świat natychmiastowo przyszedłby tutaj za mną jak smród, założyłby mi smycz na szyję i wciągałby mnie po raz kolejny w ten ogłupiony system. Kiedy król pustkowia mówił, że zło moralne jest nam potrzebne do odzierania naszego życia ze złudzeń i niewykorzystanie tego zła moralnego przeistoczy się zawsze w zło destruktywne. Bo to wszak były pierwsze tego typu idee, które zostały w ogóle w doświadczeniu ludzkim ugruntowane jako prawda, którą przyjąć należy w sensie myślenia o tym, że życie w ogóle nabrałoby wówczas jakiegoś sensu. Bo jeśli mamy się przyglądać temu, że za chwilę znowu wybuchnie wojna, ile już walczono z tymi wojnami, ile już kombinowano, żeby wojen nie było, ile wreszcie prób podejmowano, żeby nie pojawiali się mordercy, złodzieje, bandyci. A oni wracają jak opętani. Ludzie już tego nie wytrzymują. Tego ciśnienia, tego napięcia, tego brudu, tego żalu, tej goryczy. Modlą się do ogłupiałego Boga, który ma ich za nic. Dlatego, jak mówię, jestem zmęczony. Jestem zmęczony, jestem królem pustkowia. Wielu ludzi nawet nie wie dlaczego. Pustkowie to jest miejsce, gdzie rodzi się prawda, gdzie ona powstaje cały czas. To jest moment, to jest miejsce, gdzie nie ustalamy żadnego systemu wartości obiektywnych, dogmatycznych, na kanwie których rozprzestrzenia się błazenada głupoty. My wartości rodzimy oficjalnie, wyciągając je z własnych trzewi i rezygnując z władzy, gdy nam ktoś własną głupotę oznajmi. Na tym polu rodzenia wartości, czyli diagnostyki myślenia, jest i nie ma. Wartości są, ale znikają. Jutro możemy się dowiedzieć czegoś, czego nie widzieliśmy dzisiaj. Jest i nie ma. Tak jak w przypadku Boga. To jest sensu stricte teologiczna konstatacja. Bóg jest. Mamy przeświadczenie Jego istnienia, ale przecież nie ma Go jednocześnie. O takim świecie myślałem. O świecie, w którym twórcza aktywność, twórczy niepokój będzie dominował nad kalkulacją i manipulacją. No i co z tego, że król pustkowia się nagadał? Co z tego, że król pustkowia gardło zdzierał, wygłaszając jakieś teorie? Skoro następnego dnia człowiek wstaje i znowu myśli, jak tu przetrwać? Co zrobić? Znowu przetrwać. Znowu kalkulować. Żadna prawda nie może być na powierzchnię wyniesiona.
Kamienie. My mamy we łbie kamienie, kamienie we łbie, w sercu, wszędzie są kamienie. Człowiek jest ciężki od noszenia tych kamieni. Nie jest lekki od zrzucania tego ciężaru, od uspokajania się wreszcie. Uspokoić się, przestać walczyć, przestać kombinować, przestać zachowywać się jak najgorsze zwierzęta. Ale i tak każde zwierzę żyjące w tym lesie jest więcej warte od ludzkiego zwierzęcia. Zwierzęcia, które nie zasługuje na to, żeby żyć. To jest potwarz. To jest skandal, że w XXI wieku ludzie mają czelność jeszcze mówić o tym, że średniowiecze to była zacofana epoka. Tam przynajmniej ludzie mieli odwagę umierać za prawdę. Szli z ochotą na stos. A to jest epoka pist i tchórzy, pogrążonych w lęku, w małych swoich zaciemnionych umysłach, które co rusz wyciągają na powierzchnię jakieś bluźnierstwo i błazenadę. Niczego przyjąć do siebie oczywiście nie chcą. Wykonują trywialne czynności, które za chwilę i tak roboty będą wykonywały. Następnie dziwiąc się, że Harari mówi, że większa część tej cywilizacji będzie zbędna. Ludzie nawet nie mają ochoty twórczo pracować, nie mają ochoty kształtować swojego geniuszu. Idą, kończą jakieś głupkowate szkoły, uczą się jakichś teorii pseudopsychologicznych i następnie całe życie w kółko powtarzają to, co im wbito do głowy. Lenie. Lekarze już nie leczą nikogo. Absolutnie. Lekarz to jest sprzedawca tabletek. Każda dolegliwość ma swoją tabletkę. Tabletkę na wszystko. A gdzie jest ta cholerna tabletka na życie? Gdzie ona jest? Skoro ludzie udają tylko życie, oni udają, że żyją. Kiedy mówię, że odchodzę, ludzie myślą, odchodzi, ale gdzie on odchodzi? To on umrze? A zastanowiłeś się może, czy to nie jesteś ty martwy? Czy to ty nie jesteś martwy właśnie tam po drugiej stronie? To zastanów się. Będzie wtedy łatwiej cokolwiek rozstrzygać, bo albo żyjesz na pełnym pędzie, albo jedynie udajesz, że cokolwiek robisz. Uśmiechasz się, grasz po prostu frajera.
Zresztą na YouTubie to frajerstwa jest pełno. Wszyscy chcą być youtuberami, prawda? Król Pustkowia też, tak. Król Pustkowia też jest youtuberem. Zamiast się porządną robotą zająć, to Król Pustkowia robi filmy. Filmy na YouTube, żeby na chleb zarobić. YouTube jednak był dobrym narzędziem do tego, żeby budować przesył pewnych informacji, które mogłyby docierać do ludzi, które mogłyby być pomostem, poręką do rozwoju praw przyszłości. Ale cóż z tego, skoro maniera życia pogrążonego w żalu i rozpaczy, ale także w bezwzględnej miłości do siebie. Miłości do siebie, jak oni siebie kochają. Oni są tak zakochani w sobie. Bezgranicznie. Miłość do siebie. Miłość do siebie nie pozwala zobaczyć własnej brzydoty. Ludzie następnie przyciągają do siebie samych siebie. To oni są po drugiej stronie. Kochają się w sobie. I w drugim człowieku starają się zobaczyć siebie. Jak nie zobaczą siebie, to są przerażeni. Przyciągają do siebie samych siebie, a potem dziwią się, że pożądanie przerodziło się w nienawiść. Bo król pustkowia uczył nieraz, że zło się przyciąga, a dobro pozostaje w dystansie. Jest tylko jedna definicja sprawiedliwości, o której także Państwu na kanale mówiłem. Sprawiedliwość jest równością jedynie w obliczu śmierci. A śmierć jest doświadczeniem wnikania w prawdy w nasze życie poprzez odbieranie władzy nikczemnikom, którzy chcieliby położyć na niej swoje brudne łapska. To jest definicja sprawiedliwości. Dlatego na świecie nigdy nie będzie sprawiedliwości, bo żyjemy w systemie zwierząt, totalnych zwierząt. Tak jak w systemie biologicznym, do stołu zasiądzie zawsze najsilniejszy, a reszta zadowoli się pozycją zminimalizowanego bytu, z marzeniem o tym, żeby tam na szczyt sobie wejść. I tak toczy się walka, wojna świń. Bezużyteczne, miałkie, małe życie. Z koniecznym powoływaniem do tego życia autorytetów. Autorytet, który nada znaczenie jakimś wartościom. Nie znoszę i nienawidzę autorytetów. Nigdy nie byłem w stanie przyjąć nawet w minimalnym stopniu myślenia, że jakikolwiek autorytet może nadać znaczenie mojemu życiu. Bo jeśli ja sam nie jestem dysponentem tego, W jaki sposób żyć? W jaki sposób być wolnym człowiekiem? W jaki sposób twórczo pracować i w jaki sposób rzucać światło na ludzkie zaciemnienie? To znaczy się, że jestem tylko więźniem tej epoki. Małym, miałkim zresztą półgłówkiem, pogrążonym w lęku do tego, żeby mu ktoś krzywdy nie zrobił. Dlatego, jak powiedziałem, jestem zmęczony. Mimo chęci, mimo sił, mimo pragnienia robienia czegokolwiek, gdzieś dochodzi to życie do kresu, do granicy, do muru, którego nie sposób już przebić. Czym go przebić? W jaki sposób go rozwalić? Burzyliśmy mur berliński, burzyliśmy inny mur, ciągle burzymy jakieś mury, a jednocześnie ciągle stawiane są przed nami kolejne mury. Co teraz? Mamy po prostu udawać, że życie w tym obozie koncentracyjnym ma sens. Kiedyś, wiele lat temu, jak jeszcze młody byłem i włosów miałem więcej, mówiłem, że zmierzamy do nowego obozu koncentracyjnego. Mówiłem na przeróżnych prelekcjach, bo kiedyś zapraszano mnie nawet jeszcze na spotkania autorskie, gdzie mogłem się trochę powymądrzać. A potem się zacząłem wymądrzać na YouTube. Ale kiedyś jak mówiłem, że zmierzamy do tego obozu koncentracyjnego, to ludzie patrzyli na mnie i mówili, że ja jestem idiotą, że ja się powinienem iść leczyć. Powinienem się iść leczyć, że nie warto w ogóle mieć czegokolwiek ze mną wspólnego. To teraz ja zadam takie pytanie. Kto tutaj powinien się iść leczyć? Czy nie powinni się iść leczyć ci ludzie, którzy w dalszym ciągu twierdzą, że życie jest piękne, kiedy świat jest podpalony i wywrócony całkowicie do góry nogami? A będzie jeszcze gorzej, bo to rozchwianie tych wartości obecnych to nie jest rozchwianie mające przyczyny w takiej zwykłej zawierusze, która teraz powstała. Nie, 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 nie. To są błędy wynikające z zaniedbań przeszłości. To jest odwieczna walka o przetrwanie. Kto ma przetrwać? Ty czy ja? Mamy się zabijać w nieskończoność, aby potem stanąć na frontonie tej cywilizacji i powiedzieć: zwyciężyłem. Jestem wielkim durniem Lewandowskim, który strzela piłkę do siatki i zarabia 100 milionów. Jestem jakimś tam Usainem Boltem, który przebiegł 100 metrów w 8 czy 5 sekund. Gówno warte wyczyny. Nikogo nie stać na to, żeby iść przez życie z pasją własnego istnienia. A jeśli się to komuś przydarzy, to niechaj się dwa razy zastanowi, bo nie przyniesie mu to żadnego pożytku. Dlatego król pustkowia odchodzi. Król pustkowia idzie do swojego królestwa. Tam, gdzie będzie już na wieki wieków wolny. Żegnajcie. Jeśli ktokolwiek myślał o tym, żeby sobie cokolwiek zabrać ode mnie w podróż dalszego życia, będzie mi oczywiście niezmiernie miło, ale z drugiej strony zdaję sobie z tego sprawę, że prawdy, o których mówiłem, dla tego świata będą miały charakter obłędu, braku logiki i bezsensu. Tym samym, kiedy rodzi się prawda, kiedy prawda powstaje, to logiczne jest to, co jest nielogiczne. Pozdrawiam, kłaniam się nisko. Król Pustkowia Jerzy Kaśków. In vino veritas.